Odporność naszego organizmu zależy między innymi także od tego, co jemy, tak? Odpowiednio zbilansowana dieta, bogata w różnego rodzaju minerały, substancje, które wspomagają nasz układ odpornościowy, jest bardzo istotna, żeby tą naszą odporność budować. Wiele osób przyjmuje suplementy diety, takie jak różnego rodzaju witaminy. No, słusznie rozumując, że poprawi to ich odporność. Ważne jest jednak to, żeby te suplementy diety przyjmować rozważnie, bo zarówno ich niedobór, jak i przedawkowanie może dla naszego organizmu przynosić skutki negatywne. W naszym Centrum Medycznym M M L mamy do dyspozycji pewnego rodzaju badania, możliwość przeprowadzenia pewnych badań, które ustalą z, poprzez pobieranie krwi wartości poszczególnych mikroelementów, witamin w naszym organizmie, a co za tym idzie stwierdzić, czy jest ich za mało bądź za dużo. Są to głównie substancje, mikroelementy bądź witaminy, które biorą udział w budowaniu naszej, naszej odporności, wspomaganiu naszego systemu immunologicznego, takie jak witaminy D, A, także żelazo, cynk. Jest to ujęte w tak zwanym pakiecie Twoja Odporność. Zachęcamy więc Państwa do tego, żeby przeprowadzać okresowo te badania, zwłaszcza w okresie, który mamy teraz, żeby móc w sposób naturalny regulować ilość przyjmowania tych suplementów, zarówno w diecie naturalnej, jak i w suplementacji, którą stosujecie Państwo.